Siema, z tej strony Ekstra Gość i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Subnautica. Ogólnie ten odcinek nagrywam drugi raz, ten pierwszy, który nagrałem. On się nie wiem dlaczego, ale mi się po prostu jak go przetwarzam na YouTube'a, to mi się daje jako usunięty i nie można go oglądnąć. Więc nagram go drugi raz, bo z tamtym coś jest nie tak. Ogólnie jak pamiętacie, w poprzednim odcinku byliśmy w tej kapsule kapitana Kina i zyskaliśmy, znaczy tego drugiego oficera Kina, który był potem kapitanem i potem było właśnie tam miejsce, mam teraz PDA, czyli miejsce zbiórki załogi, tam gdzie jest suchy ląd. I tam się mamy zebrać między innymi. Dlatego chcę w tym odcinku tam polecimy nie do przodu, bo tam jest też coś ważnego, tam są schematy na budowlę i będziemy mogli w następnym odcinku postawić swoją pierwszą bazę. To jest bardzo fajna baza, naprawdę można się dobrze bawić, zbudować sobie jakieś taką metropolię wielką, czy w ogóle. Ale oczywiście nie będą tam wszystkie schematy, niektóre będziemy musieli jeszcze odblokować, jak stację dokującą, która jest bardzo cenna. Znaczy nie jest, nie no, w sumie stacja tylko tak, jest bardzo cenna, bo tam będziemy sobie mogli edytować tego Seamotha naszego. Mieć, czy tam zmienić kolorki itd. Tylko też w sumie trzeba mieć coś jeszcze innego, ale to pokażę wam później. Więc tam lecimy. Suchy ląd jest tam 600 metrów przed nami. To może ja zrobię cięcie i widzimy się już na suchym lądzie. Dobra, więc tak, jesteśmy pod tą wyspą. Ona jest dokładnie nad nami. Jest ta wyspa, no jak widzicie, lewituje. Ją podnoszą te, są takie pływaki, tylko jak to są takie te wielkie pływaki, co pływają w tych skałach. Pływają na tym biomie, tam gdzie są te wielkie grzbiety, to nie pamiętam jak to się nazywało, takie z tymi grzbietami, te. No w skrócie tam pływają te piaskowe szarki, co się chowają w piasku. Tam też pływają te właśnie pływaki, tylko tutaj mamy tam pływają te pływaki na tych kamieniach, tylko że tutaj mamy tak jakby większe te pływaki, one unoszą cały, jakby całą wyspę. O dobra, dziennik o swoje miejsce zbiórki.
Integrating new PDA data.
I to sobie przeszukam. Dobra, ja się zamykam. Gdzie to jest? Tak, dobra. Ja się zamykam na chwilę. Poczekamy sobie dziennik głosowy z miejsca zbiórki.
Picking up multiple energy signatures on the island's surface.
O. No właśnie, o to mi chodziło. Nasze budowle to są.
We have to board the Aurora, repair the long-range comms, make contact with the other survivors. We can't be the only two that made it.
Those are not the orders the captain gave me, and they are not the orders I'm giving you.
This isn't chain of command, it's survival.
My obligations as acting commander don't turn on their convenience. Get out of the water.
If I get into trouble, I'll send you my coordinates.
I can't let you go alone.
Then come with me.
You don't leave me much choice.
Received emergency transmission from Second Officer Keen, 2 hours after last activity.
Rendezvous was a failure. Intercepted a transmission from Alterra HQ. Seems they sent a data package to the Aurora. We were intercepted by a Leviathan-class Predator before we could reach the ship. Consider the CTO and I lost at sea. Be safe. Keen, out.
Jak słyszeliście, spotkali drapieżnika klasy lewiatańskiej, o tym mówiłem właśnie Lewiatanie, że go bardzo nie chcę spotkać, ale oczywiście muszę go pokazać. Muszę pokazać, jak on wygląda, no to jest naprawdę graficznie i tak wyglądowo on to jest naprawdę świetne, ale tak to jest takie groźne, że naprawdę nie chcę do tego zbytnio podchodzić. Jak mówiliście, tutaj są te energie, że tutaj o tych budowlach coś tam gadało PDA, nie pamiętam jak dokładnie to powiedziało, jednak właśnie o tym mówiłem. Tu są nasze budowle. Przy okazji sobie skanuję. Jak widzicie, mamy... To jest suchy ląd, tu są drzewa. To jest wszystko, są nawet owoce, warzywa. Gdzieś są, pamiętam. Chyba było w tych bazach. I gdzie to było o tych bazach, bo tu są trzy bazy. Ogólnie rzecz biorąc. Jeszcze wszystkie taką faunę i florę. Ja sobie będę, jak mówiłem, to co znajdę, to przeskanuję. No chyba, że o właśnie, mówiłem o tej bazie właśnie. Tu mamy zejście, w sumie pójdę tak trochę szybkie bokiem. Mamy nowe kwiatuszki. Wszystko sobie przeskanujemy. Ja sobie poza odcinkiem będę sobie czytał, czy to jakieś potrzebne nam będzie, czy niepotrzebne. Właśnie o tym takie coś, bo tu mamy chociażby takie nakrapiana grzechotka i nie wiem, czy to jest przydatne, czy to jest nieprzydatne. Nie wiem, czy to brać, czy tylko nie brać. Ja się tylko nie będę brał. Później sobie przeczytam jeszcze kielich Jafy. Ale jeśli chodzi też o nazwy, znaczy oni kiedy tworzyli te tekstury, te rośliny, no to oni nazywali tak, jak wyglądają. To jest bardzo fajne, bo tak trzeba robić, po prostu jakby nazwali to jakoś inaczej, to po prostu było takie bez sensu. Trzeba wejść, sobie była ścieżka na to. To chyba jeszcze na zdaniu. Tak, tu jest ta ścieżka. Ja wchodzę, Jezu, ja wchodzę tędy. Tu gdzie pamiętam był jeszcze ogrodnik z takimi roślinkami, które mogliśmy sobie zjeść, a trochę go nie jesteśmy, więc w przyszłości sobie zjemy. A to tam chyba też było coś takiego. Z tego sobie biegniemy.
Calorie intake recommended.
Właśnie. Ogólnie rzecz biorąc, właśnie zauważyłem też, że po ostatnim odcinku Team Fortressa miałem straszne lagi. Ten odcinek strasznie się lagał i praktycznie go się nie dało oglądać. Ja też nie wiem dlaczego, naprawdę nie miałem, w ogóle nie miałem lagów, kiedy to grałem. To się strasznie, te odcinki mi się dziwnie, bo kiedy nagrywam odcinek oryginalny, jaki gram, to są duże FPS, ale jak odcinek już jest, naprawdę mało FPS-ów jest.
New blueprint acquired.
Czy ciężko się to ogląda, bo to się wygodnie, tak jak to się nagle ścina mocno.
Preparing the day's water ration ahead of time will help ensure against dehydration and a restful day.
Postaram się jakoś poprawić, mam nadzieję, że ten odcinek się nie będzie taki ścinał. O właśnie to mówiłem, są takie chociażby? O. Właśnie to mówiłem, to mam takie owocki. Które możemy zażerć.
Vital signs stabilizing.
No jak widzicie, nam bardzo mało dają. I właśnie, skrzynka plantacyjna to jest bardzo ważne, bo tu możemy chodzić takie roślinki, właśnie na tym możemy
New Blueprint acquired.
Chcę hodować te rośliny. Jak na przykład to, nie wiem, później sobie po to jeszcze przyjdę. Sobie przekonałem, tak? Przekonałem. A, jest obserwatorium. Też jest bardzo fajne. Więc teraz będziemy mogli sobie posadzić w tej bazie naszej. Będziemy mogli oglądać tereny. To jest do obserwacji głównie służy. Wszystko jest ze szkoły. Tu mamy oczywiście PDA.
New blueprint acquired.
Dziennik Barta Torgala, powrót z głębi. Oj, oj, oj. Się trzasnąłem.
Integrating new PDA data.
O kurde. Ostrożnie schodzi, bo naprawdę tutaj jest mało, że tak powiem, mała odległość do tego, żebyśmy dostali obrażenia. Naprawdę na takiej małej wysokości, chociażby w innych grach jak The Forest, jakbyśmy skoczyli z takiej wysokości jak przed chwilą, no to byśmy nie dostali obrażenia. Tak to dostajemy, jak widzicie.
New blueprint acquired.
Zewnętrzna, a to jest tak, żebyśmy mogli ten hodować na... Znaczy, żebyśmy mogli hodować rośliny w wodzie, takie wodne rośliny. To jest chyba o to chodzi, chociaż, co nie, chyba to czego złożyć, nie pamiętam. Fajnie, bo tylko zbytnio nie używałem. W sumie. Biurko, naprawdę. Patrzcie, ile tu mamy rzeczy do przeskanowania.
New blueprint acquired.
Masę rzeczy do przeskanowania.
Integrating new PDA data.
Wszędzie są rzeczy do przeskanowania. Donica ściana to jest takie kosmetyczne, bo są niektóre po prostu są takie kosmetyczne. I w sumie mi się podoba bardzo ta donica.
New blueprint acquired.
Co? Co też możemy przeskanować, to też się przeskanuję. Przeskanuję, Jezus. Chiński ziemniak i ta nazwa mnie rozwala. Chiński ziemniak. Boże. Ale kurde, chiński ziemniak jest bardzo polecany, tak polecam, żeby go hodować zamiast tych arbuzowców. To jest naprawdę on... Po prostu z jednego można...
Acquired.
Patrz, ła kurde no! Mi ten nóż, to jest małe cholerstwo. I patrz, możemy zebrać, znaczy patrzcie, i patrzcie, możemy zebrać sobie taki jeden. No patrz, widzicie, mówiłem, że mówiłem wam przed chwilą, jak zeskoczymy stąd, no to normalnie The Forest byśmy dostali obranie The Forest, ale tak dostajemy. I nie wiem dlaczego to jest podobne, patrzcie. Ale teraz wracam do tego. Patrzcie, jeśli takiego jednego chińskiego ziemniaka posadzimy, to jest jedna, patrzcie, tu mamy parę tych, mogę zebrać drugie, mamy dwa. To chodzi, jeśli posadzimy takiego jednego chińskiego ziemniaka, że jedną sadzonkę tego, to nam wyrośnie cały taki chiński ziemniak i tak można bardzo dobrze, a szczególnie tak można założyć tylko hodowlę, tego hodowla jest bardzo użyteczna, bo z jednego nasionka wyrośnie nam chyba z 6 chińskich ziemniaków. Będziemy mogli sobie pojeść potem. Jednego sadzić potem, a 5 zjeść. I to jest bardzo korzystne do hodowli i chyba to wezmę nawet
Acquired.
na bazę, bo to się przyda. Wybudował bazę.
Integrating new PDA data.
Tego sobie wezmę. Jakieś dwa nasionka, czy ile? Teraz jakieś dwa. O. Przepraszam, że czasami jest te plenie, znaczy, że myli mi się słowa, mi się mylą. Ale po prostu ja już tak mam. Żeby się spieszyć na górę teraz, tam jest ostatnia baza.
I my tak jakby znajdujemy się tak powiem, od dupy Aurory. Znaczy tam jest ten tył Aurory. My się tu znajdujemy, ta wyspa jest od takiego tyłu Aurory. Co zresztą widać. Tu się wchodzi i proszę bardzo mamy. O, kolejny chiński ziemniak, Boże, jak to nas nie rozwala. Nikt to nazywał, ale dał mu piątkę normalnie. Z nazewnictwa.
New blueprint acquired.
Fotel obrotowe. Czy krzesło. I mamy, to może teraz odsłuchamy.
New blueprint acquired.
Bo to jest dziennik głosowy Degazi. Czyli to już inny statek już. Dobra, a właśnie, o, mam przydatny mi tę zakładkę, no to mogę przeczytać później.
Integrating new PDA data.
Ocaleni z Aurory. Tu jest ocaleni z Degazi. O, później dobra. Dziennik głosowy Degazi. Pierwszy, dobra. Położenie bazy.
This island is a godsend. Look out of the window. No predators, fresh food.
No building materials, nothing left of the ship. And your kid says we're gonna starve without more grow beds. Speak up, kid.
It's true, Father. The natural growth rates are too slow to keep supporting us.
All I'm saying is ocean's got us surrounded. No use hiding. Sooner or later, we'll get our feet wet.
The rest of your life may have been a fight, Maida, but I've made my decision. You want to forfeit your emergency pay to take a swim? Go ahead.
Believe me, I'm thinking on it.
Dziennik głosowy Degazi. Drugi. Sztorm.
Son, I said wait for the storm to pass. Your life's more valuable to me than a plant patch.
You stopped being in charge when the ship you were captaining sunk.
I'll stop being in charge when you take charge of yourself.
Say, Chief. Chief!
What?
You know how to drain those grow beds of 40 tons of stormwater? Or how to conjure food from the air?
I know how to prioritize.
I'm just saying, if that's so, what's your boy's life worth to you today? If tomorrow you're gonna be so hungry you start wondering what he tastes like. Let him go deal with the plants.
Son, go deal with the plants.
Bart Torgal has disembarked the habitat.
Interfere with my family again, and when rescue arrives, I will leave you here. Do you understand me?
No rescue coming, Chief. Not in time. No staying here neither. This rain keeps falling, sooner or later this place will be buried. Only choice we got is whether to get buried with it.
I teraz dziennik... A tu mamy. Tu jest dziennik osoby Degasi. O, tu ma 4, 4, czyli tu dzienniku będzie trójka. Tak, to będzie ta baza, to będzie jeszcze druga, a nie będę spoilerował. Dziennik osoby Degasi 4. Ciekawe odkrycie.
What is that thing?
I don't know. I found it outside in the sand.
Part of another ship?
None I've ever seen.
It's not even scratched.
Don't fool around with it. It might be worth something.
Stand down, Chief. If it were gonna crumble to dust, it would have done so when I picked it up.
It's glowing.
We're not the first people to come to this planet.
People. Maybe. Could be aliens. Could be the damn sea monsters for all we know. One thing for sure, we ain't gonna find out by staying here.
I teraz mamy... Gdzie to było? Jest, dziennik Barta Thorgala. To będzie jeszcze dziennik Paula Thorgala. To dobra, to odszukajmy. Rozbitko. Dobra, dziennik Paula Thorgala. I pierwszy, rozbitkowie.
Chief's log, 5 weeks since the crash. The only other survivors are my son, Bart, and Maida, the cut-price mercenary I commissioned for the journey. After days drifting in the life pod, rain hammering on the roof, the weather cleared and we washed up here. I had Maida salvage the Degasi wreck, set Bart to finding us a stable source of food. His education is paying off sooner than I'd anticipated. Our only problem is Maida. She says the weather's going to turn. I say she's finding excuses to risk our lives. I imagine she's not going a week in her life without a physical altercation, and she's itching for a fight. In every judgment she makes, things go from bad to worse. If she had my experience, she'd have more faith. Humans have spent millennia specializing in how to shackle nature to our will. This planet won't cause us any new problems. My one task now is to keep us alive, as comfortably as possible, until the insurance company arranges rescue. In this part of space, that could be months, or even years.
Już koniec? Koniec już? Tak, koniec już. Teraz mamy dziennik Barta Thorgala trzeci. Powrót z głębin.
This is the first time I've seen sunlight in months. After all that time in the deep, I'd been dreaming of it. Now that I'm back here, <sighs> I'm finding it hard to enjoy alone. Father was right. We should never have left this place. We shouldn't have gone so deep. They do not want us down there. Despite my best efforts, ill health is taking hold of me. The visions are getting worse. Marguerite and Father are now part of the ecosystem of this incredible planet. It's reassuring to know that when I go, I'll join them. Until then, Well, there's always the view.
Czyli oczywiście mamy... A niestety oni, jak widzicie, umarli. Dlaczego jestem wytworzyłem? To jest tyle zagadka. Czemu nie wytworzyłem latarki? Znaczy mam to jeszcze. I teraz chcę poszukam tylko takiej skrzynki plantacyjnej. Oni tam mieli całą tą skrzynkę, ja wam powiem, pokażę. Że oni tutaj hodowali tam te całe wszystkie roślinki. To widzimy się za chwilę przy skrzynce plantacyjnej. Proszę bardzo, to jest ta skrzynka. Patrzcie, ile tu jest roślin tutaj wyrosło. Oni tyle oczywiście nie mieli, bo tam mówili nawet, że oni są troszkę głodni i żeby się zajął roślinami lepiej. Bo umrą z głodu. No i tyle nie mieli, ale no zaraz to urosło teraz, no to teraz pojemy trochę. On to daje też trochę z tego co widzę wody, więc to chyba tyle. Nie mam nic do przekonywania. Chińskie ziemniaki już mam dwa, mi wystarczą. To jeszcze mamy jakieś skrzynkę, oni naprawdę mieli tego naprawdę, ale to naprawdę dużo. To tak, wracamy do Simofa, ja wracam do kapsuły ratunkowej i postanowię się postawić te pierwsze budynki, znaczy przynajmniej zaplanować, jak ta nasza baza będzie wyglądać. Dobra, to widzimy się za chwilę przy kapsule ratunkowej. I tutaj na chwilę zatrzymałem się i zobaczcie, mogę to przekonać, to jest starożytny pływak. A jak mówiłem, to są te pływaki. Dobra, dawno, póki nie jest, to przeczytam. Kurde, to jest ciekawe, bo naprawdę to jest ogromne wręcz. Simowie przeczytam.
Welcome aboard, Captain.
Pokaż mi to. Kalifornijcza fauna. Pradawny pływak. Pradawny pływak. Dane biologiczne sugerują, że te ogromne pływaki rosły w pomysłowej symbiozie z ziemią, do której są przywiązane. Do której się przywiązałem. Grunt, który stanowi część istoty, unoszony jest w wodzie, zwiększając ilość światła słonecznego i przyspieszając wzrost roślin. Jezus Maria. Gdy starsze rośliny giną, osady organiczne i składniki odżywcze przenikają do skały, z której żywi się pływak. Aby osiągnąć takie imponujące rozmiary, istoty musiały rozwijać się w takich warunkach przez tysiące lat. To mam cykl życiowy. No to później to przeczytam sobie najwyżej. Tutaj jak widzicie, skąd powstały te pływaki. I teraz dosłownie widzimy się przy kapsule ratunkowej. Okej, jesteśmy w kapsule. Na razie nie będę chciał to odbierać, bo to chyba jest o ten Sunbeama. A w następnym odcinku dopiero będziemy mogli... Będę chciał zrobić tą... Zrobić coś na pewno. W następnym odcinku to odbiorę po prostu. Bo stanie się taki... Nie wiem, tak jakby event, czy nie wiem jak to nazwać. I tak będziemy musieli na niego cholernie długo czekać. To będzie event pełny cięć.
Będę się na niego długo czekać. Na początek pierwsze co chcę zrobić, to sobie wytworzyć latarkę. W końcu muszę mieć tą latarkę, więc sobie zrobię cięcie, nagromadzę tych trochę tych zasobów, tak żebym miał trochę na postawienie tej pierwszych fundamentów. Czyli widzimy się za chwilę w skrócie. Okej, jesteśmy po cięciu, jak widzicie, nagromadziłem trochę tytanu. I teraz zajmiemy się postawieniem oczywiście pomieszczenia wielofunkcyjnego, od którego będzie zaczynać się nasza baza. On będzie tutaj stał. Proszę bardzo, tak o. A właśnie, zapomniałem jeszcze wziąć na włas kwarc. Dobra.
It may be prudent to separate work and leisure spaces to maximize productivity. Treat this space as your home, but never forget that it is not.
Tak go zrobimy. Na razie zrobię sobie sekcję tutaj o. I to będzie taka dalsza sekcja, gdzie dalej się ciągła nasza baza. Cyk tak o. Cyk tak. Tak. Tak dalej. Tu. Nie mam więcej? Więc tak, no to chyba pójdę jeszcze raz do jaskini, poszukam sobie jakichś zasobów. To nas pozbiera trochę więcej kwarcu między innymi, żeby zrobić sobie ten własny, żeby mógł tam w ogóle wejść do tej bazy. Ała! Cholera jasna. I straciłem trochę itemów. Ciekawe, co straciłem. Czemu ich nie ustawiłem tej tabliczki? Boże, ona jest cenna i to bardzo cenna. Czyli tak pierwsza śmierć, tak jakby. Więc widzimy się za chwilę, już pierwsza śmierć zaliczona. Ja wam powiem, że taki jeden dziwny fakt. Przez całą drogę, jak wracałem z tej wyspy do bazy, cały czas myślałem, dobra, jak wejdę do bazy, pierwsze co zrobię, wezmę apteczkę i się uleczę. I wiecie co zrobiłem? Wróciłem do bazy. Nie wziąłem apteczki, się nie uleczyłem. I dlatego w sumie zginąłem, tak to bym może przeżył nawet. Jest najbardziej dotycznym graczem Subnautiki 2019 roku, Boże. A tak w ogóle przy okazji, ten naprawdę, ten soundtrack, czyli ta muzyka, co leci w tle podczas gry, to jest naprawdę coś, nie wiem kto ją robił, ale naprawdę to jest świetne. Tylko typa trzeba pochwalać, bo naprawdę to jest tak, to jest, aż mi się to miło. <gasps> Kurde, za chwilę znowu zginę, gdzie jest ten kwarc? Tu jest. Ja za chwilę znowu zginę. Nie, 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 druga śmierć. Nie, to nie może prawda. Nie, nie, dobra, to idę, to idę. Już myślałem, że drugi raz zginę. Dobra, pójdę do bazy tam szybko. To wszystko przerobię tytan. Naprawdę, ten soundtrack jest taki, tak zarąbisty. Naprawdę, nie to nie zrobię, to jest zajebiste po prostu. To się naprawdę się miło słucha. Na YouTubie ja tego bardzo dużo słucham, tak, znaczy... Kurde, puszczali te soundtracki na YouTube'a. To jest naprawdę było świetne, tego co cały czas słucham. To jest świetne po prostu.
Mamy dużo tytanu. Wyjdziemy stąd. Gdzie to stało? To gdzieś w stronę Aurory. Tak, gdzieś tam. Muszę też zrobić tą... Nie, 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 drugi raz nie zginę na pewno. To jest... Muszę zrobić sobie tą radiolatarnię, żeby sobie oznaczyć, gdzie jest ta baza. Chociaż jest bardzo blisko do tej mojej kapsuły ratunkowej, to jednak, no wiecie, czasami tak się zgubię, tak, że nie mogę tego znaleźć. Teraz musiałem upłynąć całe te... Kiedyś, kiedy tu grałem, musiałem upłynąć całą puściznę, żeby to w końcu znaleźć. Oczywiście.
Power restored. All primary systems online.
Panel słoneczny to jest taki podstawowy... To jest podstawa do tego, żeby zrobić sobie taką wydajną bazę. Panele słoneczne oczywiście wiecie, na czym polegają, po prostu chwytują te promienie słoneczne i po prostu z tego robią energię. To jest energia odnawialna. Jednak to jest chyba... To się tylko rano regeneruje, w nocy to się... Czy w nocy... W nocy to po prostu nie ma słońca, dlatego nie ma z czego dobrać tej energii, dlatego wiecie, to się w nocy nie regeneruje. To jest słabe strasznie, bo jak potrzebują dużo energii, no to w nocy praktycznie nam się wyładuje ta energia. No, chyba że mamy dużo panelów słonecznych. Wtedy może jeszcze ta energia się nam naładować dużo. Dobra.
Welcome aboard, Captain.
Czemu ja oddychnąłem powietrzem, skoro jestem... Nie wiem, czasami ta gra dalej ma bugi. Więc tak, ludzie, to na razie tyle w tym odcinku. Tak obecnie wygląda nasza baza. Jeszcze chyba poza odcinkiem trochę tak przebuduję, tak że dorobię czegoś. Więc tak, to na razie tyle w tym odcinku. Dobra, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, skomentujcie, a jakby się odcinek nie spodobał, zostawcie łapkę w dół i napiszcie, co właśnie podobało w tym odcinku. Dobra, cześć, narka, siemanko.